Siemaneczko! Dzisiaj mamy z Agatą taki nasz mały dzionek. Pierwsza rocznica, więc z tego tytułu zrobimy sobie fajny deser. Takie pomieszanie z poplątaniem. Mam trochę ściągawkę. Zrobimy sobie mus czekoladowy z dodatkami. Jak widzicie, borówka, mięta, masło 50 gram, 3 jajka, cukier 50 gram. Tutaj mamy, wyłania nam się czekolada w pastylkach, bardzo polecam, 200 gram i 150 ml śmietanki 30. A co będziemy robić? Nie będę Wam zdradzał, sami zobaczcie. Polecam oglądać filmy do końca. Naprawdę fajne, fajne rzeczy robimy. Więc do dzieła. Będziemy czekoladę rozpuszczać w kąpieli wodnej z cukrem. Nie, z masłem, przepraszam, z masłem. W kąpieli wodnej z masłem. Dokładnie. To zabieramy się do dzieła. Bierzemy sobie czekoladę, wsypujemy do miski większej i wracamy. Tutaj mamy już naszą czekoladę w kąpieli wodnej. Właśnie, czekam, aż się delikatnie rozpuści. Tutaj mamy jagody leśne. Delikatnie nam się rozpuszczają. Zrobimy sobie czary mary. Troszeczkę użyję mojego fajnego specyfiku, a dokładnie agar. Coś w stylu żelatyny, ale produkt bardzo lubi być przetwarzany i lubi wszystko, dosłownie wszystko. Nawet kwas cytrynowy, gdzie żelatyna nam się rozpuści po dodaniu do kwaśnego. Także zaczynamy. Tutaj do jagódek wrzucamy sobie miętę, żeby zabarwić miętę. Bierzemy sobie trzepaczkę runkową, żeby pomieszać czekoladę. Ładnie nam się czekolada rozpuszcza. Do naszych owoców damy sobie łyżkę porządną miodu. Super.
Spoko, już mamy czekoladę naszą rozpuszczoną. Teraz odstawiamy ją. Niech nam wystygnie w kąpieli wodnej. I ubijemy sobie żółtka. Oddzielamy teraz żółtka od białek. Bardzo proszę. Dodajemy teraz cukier. Białko odstawiamy do lodówki. Do naszych jagódek dodajemy sobie agar. Proszę bardzo, od razu nam zgęstniało. Właśnie będę potrzebował takiej gęstej galaretki. Dajemy sobie opłukane jeszcze dodatkowo owoce, borówki. I jeszcze troszeczkę. O, brawo. I tu mamy sosik z owoców zrobiony. Dobry. I trochę pohałasujemy. Bierzemy nasz sprzęt i ubijamy na bardzo jasną masę żółtka z cukrem. I teraz tak, troszeczkę nam się cukier nie rozpuścił, więc pokażę Wam pewien trik z gorącą wodą. Bierzemy sobie dwie łyżki stołowe wody. Jedna i druga. Super. I oto nasza masa jest zrobiona. Teraz do tego będziemy dawać naszą czekoladę. Delikatnie, powoli mieszając mikserem. Delikatnym ciurkiem będziemy wlewać naszą czekoladę na wolnych obrotach.
O, i tak nasz mus jest zrobiony, ale nie do końca. Teraz sobie wytrzepiemy śmietankę. Dodamy śmietankę tutaj, a później białka. Dobra, ubijemy naszą śmietankę na sztywno. Śmietankę mamy ubitą, teraz czas na białka. Do białek dodajemy szczyptę soli. I białka, jak widzicie, mamy ubite. Teraz, moi mili, będziemy robić nasz mus czekoladowy. Dajemy połowę śmietanki ubitej i szybko mieszamy. Szybko mieszamy. On się nam rozrzedzi, także się nie przejmujcie. O właśnie tak, w ten sposób. Jest. Teraz resztę śmietanki dodajemy i bardzo, bardzo powoli w ten sposób mieszamy. O, on się nam delikatnie rozpłynni, ale dodatkowo będzie napowietrzony. O właśnie. Teraz w trzech turach, w trzech transzach dajemy nasze białka, czyli jedna placka, mniej więcej półtorej. O właśnie. Ładnie, ładnie. To wszystko ruchami okrężnymi, tak żeby dodatkowo jeszcze go napowietrzyć. Będzie wtedy delikatniejszy. Od spodu zbieramy wszystko. Niech on się nam ładnie rozprowadzi. Druga transza. I takie same ruchy. I trzecia transza, ostatnia.
Świetnie wygląda. Jest pulchny, napowietrzony. Proszę bardzo, tak to wygląda. Teraz sobie przejdziemy do magicznego punktu, czyli wykładania tego deseru.